Dobra.
O. Lecimy. Kręcę. Dobra, jest.
Dobra.
Dobra, dobra.
Co to Porsche?
Co to?
Co to kurwa jest?
Merc! To jest Cayenne chyba. Cayenne jakiś.
No.
No.
No, wiesz ile to kurwa kosztuje?
No i co, ale ile pali?
Fajna gra. Szkoda, że nie ma tych jeszcze wskaźników prędkości.
G P S-a mogłoby wczytywać. Teraz trzymasz. Teraz tu.
To było tam kurwa ludzi.
Co będziesz zapierdalał?
Nie, chyba. Zimny silnik.
Eko? No to bokiem może, jak Mercedesem. <laughs>
Jak baczek ręczny chodzi, widzisz? Nie, nic z tego nie będzie. Muszę linkę zobaczyć, czy się nie zakleszczyło.
Pozwolisz?
No. No, mogła być lepsza pogoda.
Niestety. Jeszcze trzy tygodnie i będzie taka zajebista. Kiedy te urodziny robisz?
Nie wiem, może tydzień po świętach zrobię, nie wiem.
No nie przed. Dałbyś radę jeszcze.
Kurwa.
Taki melanż opór.
Nie wiem, no to kiedy dokładnie? W czwartek?
Czekaj, święta się zaczynają sobota, niedziela. Poniedziałek to jest e, mok, e, ten. Jak to się nazywa? Śmigus dygus. Chuj wie co.
Czekaj, też jest Wielka Sobota jakaś w tą sobotę?
No, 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 chyba tak. Nie wiem, co tam oni sobie mają. No, i wcześniej można.
No właśnie. A potem, za tydzień?
A potem za tydzień nie wiem, no już nic.
No jak nic?
No a co ma być?
Wielkanoc kiedy jest? W tą sobotę?
No?
Tak.
No przed poniedziałkiem chyba.
Nie, źle mówisz. Bo my mamy wolne...
No nie wiem. Nie ten pas.
To ślisko.
No tu jest ślisko, no tu tak bokiem leci.
Widziałeś? <laughs>
<laughs> Spoko.
To jest zjebany asfalt, kurwa.
No tu jest tak zwany asfalt jeszcze pod kątem.
Ale widziałeś, kurwa, co się działo?
No, to jest kurwa przód napęd i leci.
Przecież to jednego ten, od razu, kurwa, kurwa, przód bokiem, potem cały bokiem leci.
No.
Działa tej fotorada?
E, ten nie działa już i tamten też nie, oba nie działają. No i mimo wszystko ja i tak jadę tutaj pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt.
Szkoda było
Tutaj chyba by się nie ten, jakby tu przykleić.
Najlepiej było gdzieś tutaj, kurwa...
Albo tutaj za... Za tym, o tutaj.
Kurwa, to orze gdzieś było się, o tak z góry, nie? To by było zajebiście.
Oni robią tutaj. Brusy.
No, żeby jeszcze było ten, było widać.
dwa siedemdziesiąt dziewięć gaz. Furka. Ładne odejście ma. I tak niektóre benzyniaki mają gorzej.
No można wyprzedzać. No to... To się z Maćkiem ścigaliśmy, kurwa. I tam mi taksówka wyjechała, kurwa.
Na suchej.
I stąd zacząłem hamować, że...
Tak. To ja pamiętam, jak tutaj miałem Toyotą Corollę sto sześćdziesiąt między...
Ja też miałem pakę sześćdziesiąt i kurwa...
No ja za tobą. Ja kurwa hamulec, a opony nierówno dopompowane i o tak. I po lewej samochód osobówka, po prawej tir.
O.
I myślę sobie, ja pierdolę, zaraz się rozbiję. Ale shamowałem, myślę, uff, dobra, wpadam na to rondo jak coś, ale zdążyłem za tobą <laughs> jakoś wtedy.
O, sami ten...
A wiesz co, teraz będę miał ofertę, yy, ciotka sprzedaje Colta, yy, jeden trzy z Niemiec sprowadzonego i sześć lat go ma, zrobiła nim dziesięć tysięcy przez sześć lat.
Mhm. No, a jakiś fajny taki w miarę?
jeden trzy, osiemdziesiąt pięć koni chyba, czy siedemdziesiąt pięć? No fajny, on jest długotrwały, bo po prostu no nie psuje się. Nic w nim, yy, wymieniła w nim, wprowadziła go, yy, rozrząd i hamulce i tyle.
O.
I nic więcej. I sześć lat jeździ. I tanie części, wszystko tanie.
Będziesz jeszcze na gadaczu, czy idziesz spać?
Będę, no kurwa, jakbym się najebał jak, <laughs> jak to się mówi?
Szpak.
Jak szpak, to bym poszedł spać, ale tak to w takim stanie to nie chce mi się nawet.
Wrzucę film, zobaczymy.
Wrzucić, zobaczymy jaka jakość.
No. No właśnie tak.
Wrzucisz na Face'a, oznaczysz.
Nie, wstyd wrzucać, bo wolno jechaliśmy.
Nie, i tak fajnie jest zapisać sobie, to wrzuć, to ja zapiszę sobie.
Zobaczymy.
Kurwa, ostatnio stałem tutaj drugi raz na zakazie. Drugie wezwanie do straży miejskiej. O siódmej rano byli chuje jebane.
I co? I co, i ci mogę postawić?
I z tego co Wito mówił, Wito poszedł raz, bo miał.
No.
Wito poszedł raz, dostał pięć